I znowu witamy w programie Drugie Życie Złomu w Twojej firmie, ogrodzie i domu, a tym razem zajmiemy się prądem stałym ze starych paneli fotowoltaicznych. Będziemy zasilać ten stary, piękny bojler sto czterdzieści litrów z wężownicą. Prądem o napięciu na razie mamy około dziewięćdziesiąt woltów, zaraz zmierzymy, ale pokażemy, jak ładnie łuk elektryczny się przy takim napięciu robi. Proszę zobaczyć. Można spawać. Zrobimy to samo ujęcie bez naświetlania lampą. Proszę zobaczyć, dziewięćdziesiąt woltów, prąd dwa i pół ampera. Zaraz sprawdzimy, jaki prądzik tu nam płynie przez grzałkę. Teraz pokażemy prądzik. Wskazanie amperomierza, jak widać, jeden amper z hakiem. Musiało się przyciemnić. Słońce zaszło bodajże. Przy pełnym słońcu było dwa i pół. Przy pełnym słońcu mamy osiemdziesiąt siedem woltów z trzech paneli. Stare panele dają tyle. I łuczek elektryczny, jeszcze raz. Można spawać. Spawać można po prostu tak. Prąd elektryczny, prąd stały generuje takie problemy. Później skutkiem tego są wypalanie styków, przekaźników, termików, wszelkich łączników.